Siema, ja jestem Jorman i zapraszam Was na recenzję powerbanku marki Romoss, a dokładnie modelu W M zero dziesięć sto dziewięćdziesiąt jeden. Partnerem odcinka oczywiście jest marka Romoss. Myślę, że możemy zacząć od wyglądu, bo to przede wszystkim rzuca nam się na pierwszy strzał w oczy. Wygląd jak to wygląd, rzecz bardzo subiektywna, albo się komuś podoba, albo nie. Jeżeli chodzi o mnie, ten powerbank jak najbardziej mi się podoba, ma naprawdę fajny wygląd, trafia w moje gusta. Lubię tego typu wykończenie, takie no, ciemne, niby szczotkowany metal, co prawda jest to plastik, ale no naprawdę bardzo, bardzo spoko to wygląda. No mówię, albo się komuś podoba, albo nie, no tutaj w zasadzie nie ma o czym dyskutować. Na pewno nie wygląda odpustowo, ani jakoś dziwnie kosmicznie. Co do wykończenia, nie ma tutaj tak naprawdę za bardzo do czego się przyczepić. Powerbank jest fajnie wykonany, sprawia wrażenie, jakby tutaj na zewnątrz był szczotkowany metal, ale jest to plastik, który chyba ma symulować taki metal. Natomiast nie sprawia wrażenia tandety, taniochy. Uważam, że jest naprawdę bardzo fajnie wykonany. Przycisk, który tu jest z boku, też no, w bardzo fajny sposób chodzi. Te diody, które tutaj też widać, nie są jakieś takie tanie, no jak to można zaobserwować w nie-, niektórych tanich powerbankach, z tego co już zdążyłem się zorientować. A musiałem zrobić ostatnio rozeznanie, bo pod ostatnim filmem było gradobicie, że zachwalam strasznie drogi i z małą pojemnością powerbank. Jest w tym trochę prawdy, że był dosyć drogi i miał małą pojemność, ale uważam, że naprawdę jest świetnie wykonany. Jest jedna rzecz, która mi tutaj nie pasuje, no w zasadzie no, to jest takie no, przyczepienie się do tego, ale no, muszę o tym powiedzieć, no bo jeżeli robimy recenzję, to staram się powiedzieć o wszystkich aspektach. Napisy, które tutaj są na boku, no nie są aż tak bardzo istotne, bo można sobie je przeczytać w instrukcji, która gdzieś tam leży. Swoją drogą bardzo biedna. Natomiast tutaj na froncie, znaczy na froncie, na jednym z boków jest informacja o tym, z jaką prędkością powerbank ładuje i kilka innych rzeczy. Pokażę Wam to na przebitkach, ale ta czcionka, która tutaj jest, ona no, fajnie współgra kolorystycznie ze wszystkim, ale jest po prostu bardzo mało, słabo widoczna i tak naprawdę akurat przy tym świetle, które ja teraz widzę, widać to w miarę spoko, natomiast przy dziennym naprawdę trzeba było brać jakiś taki dziwny kąt, żeby zobaczyć tą czcionkę. No mówię, taka pierdoła, ale z racji tego, że no, recenzuję, no to chcę Wam o tym po prostu powiedzieć. No, mi to w żadnym wypadku nie robi żadnej różnicy, no bo powerbank jest na tyle prostym urządzeniem, że po prostu wpinamy kabel, do kabla podpinamy telefon i, i bangla, nie? W zestawie, jak widać tu i na przebitkach, mamy przewód, powerbank i tu jeszcze jest taka zaślepka do jednego, postaram wam się to o, pokazać, zaślepka taka gumowa na jedno z wejść. Chyba tylko po to, żeby bryła została taka obła. Nie wiem, co to ma na celu, no ale coś takiego sobie wymyślili. Przewód, który mamy w zestawie, jest krótki, ale bardzo dobrej jakości. Z jednej strony mamy wejście Lightning, z drugiej U S B C. Fajne też jest to, że jeżeli wyjmiecie sobie tą zaślepkę i podłączycie te dwa przewody naraz, no to Wam się robi z tego takie ucho, uchwyt. Te przewody naprawdę siedzą spoko i trzeba trochę siły włożyć, więc no, co prawda może do paska bym sobie tego, wiecie, nie przypiął, żeby mi to tak dyndało, ale no złapać spokojnie za to możecie podnieść, no tak Nie wiem w zasadzie, co mogę Wam więcej o tym powiedzieć. Kabel się nie majta, jest na miejscu, sam z siebie na pewno się nie wypnie, bo tak jak mówię, trzeba trochę siły włożyć, żeby go wyjąć. Ten powerbank oprócz tego, że ma możliwość ładowania za pomocą kabla, ma też możliwość ładowania za pomocą tak zwanego MagSafe'u. I teraz zastanawia mnie jedna rzecz, no nie jestem specem od telefonów, że tak powiem, dopiero trochę wchodzę w temat, natomiast yy, powiedzcie mi, bo mam wrażenie, że MagSafe wiadomo, są w iPhone'ach, natomiast w Androidach chyba niespecjalnie są popularne. Wiem, że producenci chyba dopiero zaczynają wdrażać ten system MagSafe do swoich telefonów, jeżeli chodzi właśnie o Androidy. Natomiast no, widzę, że już na rynku są etui, gdzie no, jakby no, działa to i też można z tego skorzystać. No, jeżeli ktoś nie ma takiego etui i telefon no, nie ma indukcji, no to na nic mu się to, że tak powiem, nie przyda, no ale w dalszym ciągu lepiej jest to mieć, niż tego nie mieć. Wiadomo, lepiej jest mieć dwa rodzaje końcówek na przewodzie niż jedną. Oczywiście daje nam to większe pole manewru i możliwość podpięcia większej ilości urządzeń. Co prawda Lightning w tej chwili już powoli wychodzi z użytku, ale mimo wszystko jednak jest sporo jeszcze urządzeń na rynku ludzi, którzy mają telefony z tymi Lightningami, a w zasadzie iPhony, bo tylko one mają te wejścia. No ale wiadomo, lepiej jest mieć wejście typu U S B C i Lightning niż tylko jedno, tak? Zawsze jeżeli my nie potrzebujemy tego Lightninga, to może wtedy możemy poratować kogoś na przykład z rodziny na jakiejś wycieczce czy, czy jakimś wyjeździe. Jeżeli chodzi o miejsce, gdzie ładujemy indukcyjnie, tutaj nie mamy żadnych takich antypoślizgowych materiałów, jest po prostu farba i tyle. Jakby no, magnes trzyma naprawdę mocno i to w zupełności wystarczy. No i przy okazji fajnie, schludnie wygląda, bo jest to takie matowe. Waga to dwieście dwadzieścia pięć gramów, także no chyba raczej standardowa waga, jeżeli chodzi o tą pojemność. A co do pojemności, jest to dziesięć tysięcy miliamperogodzin. No, wydaje mi się, że całkiem spoko, bez problemu naładujemy tym każdy telefon i jeszcze nam trochę zostanie, żeby się podładować albo ktoś inny mógł się podładować. Sam powerbank ma trzy wejścia, dwa Lightningi i jedno U S B C. U S B C i Lightning służy do tego, żeby ładować powerbank z mocą trzydziestu watów albo żeby tym powerbankiem ładować różne urządzenia z mocą trzydziestu watów, a ten drugi Lightning służy tylko i wyłącznie do tego, żeby ładować ten powerbank w momencie, kiedy tamte wejścia służą do akurat ładowania jakichś telefonów albo urządzeń. Jeżeli będziemy korzystali z tego drugiego Lightninga, no to sam powerbank naładujemy wtedy z mocą osiemnastu watów. Jeżeli będziecie chcieli naładować swojego smartfona za pomocą indukcji, no to wtedy ten powerbank da Wam piętnaście watów. Jeżeli chodzi o czas ładowania tego urządzenia, nie mogłem się doszukać tego czasu ani w instrukcji, ani w pudełku, no w zasadzie nigdzie, więc sprawdziłem to sam, rozładowałem go i naładowałem do pełna w mniej więcej, też ciężko mi było idealnie ocenić, bo co raz zerkałem na zegarek i na urządzenie, czy jeszcze się ładuje, ale było to jakieś coś między trzy a trzy i pół godziny, myślę, że jakieś trzy piętnaście to był czas do pełnego naładowania. Czy to jest dużo, czy mało? Nie wiem, no jakby nie jestem specjalistą od powerbanków, nie przerobiłem tych powerbanków kilkunastu, ale jeżeli telefony Samsunga topowe mają ładowanie trzydzieści watów, a teraz chyba najnowszy Ultra ma czterdzieści dziewięć czy coś takiego, no to to nie jest jakoś ultra y, super, jeżeli chodzi o takich dużych producentów, więc no chyba nie jest tu źle. No wiadomo, jest masa różnego rodzaju chińskich telefonów, które robią to dużo szybciej.
Ale wśród powerbanków, nie wiem, nie mam aż takiego rozeznania. Poprzedni powerbank, który recenzowałem, miał połowę mocy i naładował się do pełna w połowie czasu. Także no, wychodzi na to, że te pięć tysięcy miliamperogodzin ładuje się około godzinę z groszem. Tutaj dziesięć tysięcy ładowało się w trzy z groszem, więc no mniej więcej tak to, tak to wygląda. No, samo urządzenie ma pięć diod. Jedna służy do tego, żeby pokazać, że akurat ładujemy poprzez indukcję. Z boku też mamy dodatkowy guzik, którym włączamy tą indukcję. No i cztery diody, które pokazują stan naładowania albo to, że powerbank się ładuje. One są małe, schludne, nie wyglądają tanio, także wszystko, co ma być, jest. W ostatnim filmie, gdzie testowałem powerbank ecoflow, no wylała się na mnie trochę fala hejtu, że polecam powerbank, który jest tak drogi, a ma tylko pięć tysięcy miliamperogodzin i że to w ogóle jak ja tak mogę, nie? Chciałem tylko zaznaczyć, że no jak widzicie, kanał nie jest potężny. Yy, jakby testuję to, co ktoś mi albo wyśle i staram się być naprawdę obiektywny, albo to, co po prostu sam mam. W życiu miałem trzy powerbanki. Jeden, który kiedyś dostałem od mamy, był to stary powerbank, który no po latach po prostu zdechł. Tam było dziesięć tysięcy miliamperogodzin, nawet nie wiem, jakie tam były parametry. Jego wygląd i wykonanie pozostawiały wiele do życzenia. Tego powerbanku już od dawna nie używam, po prostu padł. Natomiast ostatnie dwa powerbanki, które miałem, to właśnie ten romoss i wcześniej wspomniany ecoflow. Ten powerbank kosztuje mniej więcej sto sześćdziesiąt złotych, w zależności od sklepu. Jak zrobiłem rozeznanie na takim jednym popularnym serwisie, który zaczyna się na A, to mniej więcej w tych samych pieniądzach były powerbanki, które miały też ładowanie indukcyjne, albo go nie miały, ale zazwyczaj miały ładowanie trzydziestowatowe i jakieś dwa wejścia i dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Znalazłem jakiś powerbank, który był o połowę tańszy od tego, ale no nie wiem jak z jakością. Jeżeli nawet są jakieś powerbanki, które są tańsze od tego, czy właśnie od wcześniej wspomnianego ecoflow, no to wiecie, no ja też ich nie testowałem. Jeżeli ktoś z Was testował i na przykład miał w ręku drogi powerbank i tani powerbank, jest w stanie powiedzieć, stary, nie ma sensu przepłacać i powerbank za siedemdziesiąt złotych w zupełności wystarczy, no to okej, ale no ja takiej możliwości przetestowania tych wszystkich powerbanków nie miałem. Jeżeli kiedyś w ręce mi trafi taki powerbank, no to wtedy będę mógł powiedzieć, dobra, faktycznie, no może nie warto jest dopłacać. Natomiast na chwilę obecną moje doświadczenie jest takie, że powerbank, który testowałem ostatnio, kosztował chyba trzy stówy, ten kosztuje około sto sześćdziesiąt złotych. Jak miał wybrać, po prostu wybrałbym ten, dlatego że jakościowo no, też jest git, tak jak i tamten. Tamten co prawda jeszcze może miał taki dodatkowy wyświetlacz, ale no mówię, powiedzmy to jest jakiś tam dodatkowy bajer. Natomiast tutaj mamy dwa razy większą pojemność i do tego wszystkiego jeszcze wejście U S B C i Lightning. I też jest indukcja, więc no, no wybór jest prosty. A wydaje mi się, że sto sześćdziesiąt złotych jak za taki powerbank to chyba nie jest dużo. Owszem, tak, patrzyłem, są powerbanki, które mają po dwadzieścia trzydzieści tysięcy miliamperogodzin i na przykład nie mają indukcji, ale mają kilka wejść, ale są to, słuchajcie, olbrzymie kloce. No nie wiem, ja niespecjalnie widziałem, żeby powerbanki tej wielkości, mające właśnie około dziesięć tysięcy miliamperogodzin, były w jakichś śmiesznie niskich cenach. No chyba że po prostu szukać nie potrafię, no to będę wdzięczny za naprostowanie w komentarzach. Reasumując, wydaje mi się, że cena jest naprawdę spoko, jak za to ten powerbank nam po prostu oferuje. To tyle, bo chciałem się tak wytłumaczyć, bo strasznie się niektórzy rozpruli w, w poprzednim filmie. I żeby było śmieszniej, też nawet znalazłem powerbank Romossa, który miał trzydzieści tysięcy miliamperogodzin, kosztował coś koło chyba sto dwadzieścia złotych, ale mówię, no ważył on ponad sześćset gramów, no jest to po prostu duży kloc, a jak ktoś potrzebuje, wiecie, iść na miasto i w razie coś się podładować na jakąś pierwszą wycieczkę, to nie, niekoniecznie chce ze sobą nosić takiego kloca, który waży no trzy razy tyle co ten. No także w zasadzie już odpowiedziałem Wam na pytanie, czy poleciłbym ten powerbank, czy nie. No zdecydowanie bym polecił. No jeszcze mówię, muszę przetestować jakąś taniochę i wtedy będę tak naprawdę miał porównanie. Uważam, że te sto sześćdziesiąt złotych wydane na ten powerbank to naprawdę będą dobrze wydane pieniądze. Słuchajcie, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz dla poprawienia zasięgów. No i zachęcam też do zostawienia subskrypcji, co by nie przegapić kolejnych odcinków. Z mojej strony byłoby na tyle. Dziękuję, że dotarliście do końca. Kłaniam się. Do następnego. Hej!